Z twarzą. Autor Cristtimm, czyta Anikam. Zenek! Zenuś! Krzyknęłam z łazienki na tyle głośno, aby usłyszał mnie mąż siedzący w pokoju przed telewizorem. Wpadł zdyszany. Ciekawe swoją drogą, skąd u niego taka zadyszka po zaledwie dziesięciometrowym biegu. Tak, skarbie? Coś się stało? Zatrzymał się w drzwiach łazienki. Tak! Widzisz? Odwróciłam się w jego stronę. Owszem, widzę. Przez chwilę zastanawiał się. Schudłaś, kochanie? Pchi, jego dyżurny tekst, gdy chce złapać plusy u mnie. Chociaż to całkiem możliwe. Ta nowa dieta powinna już zadziałać. Co prawda stosuję ją dopiero drugi dzień, jednak przy mojej determinacji muszą pojawić się pierwsze efekty. No tak, ale ja nie o tym chciałam mu powiedzieć. Mam wrażenie, że jestem klonem. Spójrz. Nie widzisz? No, kogo ci przypominam? Ciocie Wiesie? Rzuciłam grzebieniem w niego. Ciocie Wiesie! Oszalał. Ja i koszmarnie brzydka siostra mamy podobne do siebie? No idiota kompletny z mojego męża. Zenuś zgrabnie uchylił się przed moim atakiem. Ależ żabciu, przepraszam, oczywiście, że nie ciocie Wiesie, tylko... Tu zawiesił głos, licząc na moją podpowiedź. No bałwan, jak babcię kocham, bałwan. Przemknęło mi przez myśl. Zresztą nie pierwszy raz, w dodatku ślepy, bo przecież moje podobieństwo do niej rzuca się w oczy jak grom z jasnego nieba. Zawsze coś podejrzewałam. Gdy przefarbowałam włosy, tknęło mnie, a dziś ułożyłam je w fale i wtedy całkowita pewność. Teraz jednak nie wiem, czy nie powinnam coś z tym zrobić, zgłosić, opublikować. Przecież taki przypadek nie powinien iść na zmarnowanie. Może gdzieś jakiś reżyser czy łowca talentów szuka jak oszalały sobowtóra do filmu, albo nawet reklamy. Do Marilyn Monroe! Wykrzyknęłam do tego ślepego kreta, czy raczej kretyna. No popatrz tylko. Włosy, oczy, łuki brwiowe, ten zarys ust i spójrz, gdy dorysowałam sobie pieprzyk. To idealnie wszystko pasuje. Zenuś, jestem klonem. Zenuś, my musimy coś z tym zrobić. Mąż stał z otwartymi ustami i wpatrywał się we mnie bez słowa. Właściwie to nie wiedziałam, czy go właśnie olśniło, czy w ten sposób wyrażał swój podziw i zachwyt. Żabciu, wyjąkał wreszcie. Zastanowiłaś się dobrze? Nad czym się zastanawiać? Zezłościłam się. Tu trzeba działać! Może na początek ogłosimy w lokalnym radiu. Radiu. Co ja gadam, tam nie będzie widać tego objawienia. W prasie trzeba by. Może jakiś reportaż u Jaworowicz? Jezu! Zenek, pomyśl! Baśka spod szóstki pęknie! Bo zawsze głowę zadziera, że niby Bochledę Curuś trochę przypomina. Głupia flądra. A Jolka? No ta, ta z mojego biura. No co tak patrzysz, nie kojarzysz? Ta ruda z ondulacją, co nosi zbyt krzykliwe apaszki. Ona chyba popełni zbiorowe samobójstwo z zazdrości.
Czy coś. Zawsze patrzyła na mnie spode łba. Ja teraz myślę, że ona widziała moje podobieństwo i ze zwykłej zawiści nic nie mówiła. Zenek nadal milczał i tylko jakby nieznacznie osuwał się po framudze drzwi. Zostawiłam go w tej pozycji i pomaszerowałam do pokoju. Chęć działania rozpierała mnie i gnała do podzielenia się ze światem odkryciem. Nad komodą w pokoju wisiało lustro po babci Zenka. Przeglądałam się w nim, zbliżając się i oddalając od niego. Jestem klonem Marilyn Monroe, szeptałam sobie pod nosem. A potem zaczęłam wyśpiewywać. No proszę, mam nawet niezły głos i słuch, zupełnie jak ona. Kto wie, może i dla prezydenta będzie dane mi zaśpiewać. Ech, widzę już to. Tłum celebrytów, polityków, dziennikarzy, a wszyscy oni wpatrzeni we mnie. A ja? Sukienka od Zienia. W końcu przecież jestem patriotką i popieram polskie produkty. No, więc stoję w tej sukience od Zienia, szarej. Nie, błękitnej. To bardziej podkreśli kolor oczu. Stoję. Biodro zalotnie wysunięte, oczy półprzymknięte, rzęsy widać na kilometr, usta czerwone. Kurczę, czy Marilyn wolała żółtą czy czerwoną pomadkę? A do błękitu to która lepsza byłaby? Hm, no nic, niech stylista się martwi. Stoję tak, piękna i niedostępna. Tomasz Kot się do mnie ślini. Małaszyński wzrokiem obiecuje cuda. Wojewódzki... Żabciu! Zenek przerwał wizję. A tak, Zenek. Tak, misiu? Wiesz, nie to, że chcę ci zrobić przykrość, tylko, no wiesz, jesteś oczywiście bardzo podobna do Marilyn i taka, no, seksbomba jak ona. W końcu ja to powinienem wiedzieć, ale żabciu, klonem to ty nie możesz być, wystękał z miną zbitego psa. Genetycznie niemożliwe, bo widzisz, ona zmarła w latach sześćdziesiątych. Ty urodziłaś się w osiemdziesiątych. Jasne, przecież wiem, że takim prawdziwym klonem być nie mogę. Za kogo ty mnie masz? Myślisz, że jak przefarbowałam włosy na blond, to wraz z ciemniejszym kolorem wypłukałam inteligencję? Przerwałam mu gwałtownie. A ja, Zenuś, jestem przecież mądra. Ja to nawet umiem jedno całe zdanie po francusku z fajnym akcentem powiedzieć. No zranił mnie do żywego. Jezu, jak to ludzie stereotypami operują, że jak blondi zaraz głupia niby. Tak, tak, rybeńko. Zenek przestępował z nogi na nogę jak bocian. Ja chcę tylko powiedzieć, że jak dla mnie całkiem jesteś jak ona, a, a nawet ciut ładniejsza, bo ona to takie wystające zęby miała, a ty masz równiutkie, bielutkie. Jednak ogłaszać światu...
Ludzie są tacy okrutni i zawistni i kto wie, czy się na tobie poznają. Boję się, że cię mogą skrzywdzić, maleńka. Ty zawsze we mnie nie wierzyłeś! Wykrzyknęłam z rozpaczą. Wiedziałam, wiedziałam, że w Zenku oparcia nie znajdę. Jednak głupia wierzyłam, że może menedżerem moim zostanie, że wypromuje mnie, że może nawet biznes rodzinny założymy. A on? Dlaczego on tak się zachowuje? Spokojnie. Zastanowić się muszę, bo to jego zachowanie z niczego się nie bierze. Długo odpowiedzi nie musiałam szukać. Bo jest zazdrosny, jak cholera. No tak, to jasne. Mój mąż boi się o tych wszystkich Małaszyńskich, Wojewódzkich i kotów. Ech, mój Gabcio, mój misiek kochany, mój Zenuś. On to potrafi być zaborczy, jeśli chodzi o mnie. Łzy stanęły mi w oczach. To właśnie jest miłość, o której pisali poeci w Romeo i Julii. Boże kochany, jak on mnie miłuje okrutnie. Jak Michał Baśkę. I kto by pomyślał? Mój Zenek, ciapciok jedyny. Wzruszyłam się ogromnie. Podeszłam do męża i objęłam go. W końcu ja też, tak jak on, zostałam stworzona do niepospolitej miłości. I w imię jej umiem się wyrzec nawet zawrotnej kariery, która niechybnie nie ominęłaby mnie. Będę musiała powiedzieć Jolce o tym, jak nieobliczalnie zazdrosny jest mój mąż. Podejrzewam nawet, że on to się jej podoba, bo tak na niego patrzy, gdy przychodzi do mnie do biura. Zenek przytulił mnie i gładząc po włosach szeptał tylko. No już, już się uspokój, wszystko dobrze. Łzy już popłynęły po policzkach. Łatwo mu tak mówić. To nie on rezygnuje z życiowej szansy. Nie on w imię miłości odbiera sobie możliwość oszałamiającego sukcesu, noszenia sukienek od zienia i popierania produktów polskiego pochodzenia. Wiesz, Zenuś, wyjęczałam, dusząc szloch w gardle. Będę musiała wrócić do starego koloru włosów. Dlaczego? Ładnie ci przecież w tych. Sama mówiłaś... Bo widzisz, znowu mu przerwałam. Po pierwsze, nie mogę od tak sobie po świecie chodzić, jak gdyby nigdy nic, obnosić się jak klon Merlin i pozostać niezauważona przez jakiegoś reżysera. A po drugie, spostrzegłam, i to też dzięki tobie, że to prawda, co mówią. Blondynki uchodzą za głupie. Spojrzałam przez ramię męża w stronę lustra wiszącego nad komodą. O Jezu! W tym świetle to ja całkiem inaczej wyglądam niż przedtem. Otarłam łzy, roztrzepałam włosy po bokach i zburzyłam misterne fale. Zmazałam pieprzyk. Zenuś! Wykrzyknęłam. Zenek! Myliłam się! Spójrz! Odsunęłam się od niego na tyle, aby mógł ogarnąć moją twarz spojrzeniem. Patrzył na mnie znów bez słowa. Ech, ten człowiek zginie kiedyś beze mnie. Zenek! Ja jestem klonem Dody!
Nie, niemożliwe, wyjęczał. Dlaczego? To akurat mogłoby być przecież genetycznie możliwe.